Cześć, kilka dni temu na swojej grupie Zachar off na Facebooku, jest taka grupa, jeśli ktoś nie jest zapisany, to zapraszam. Zapytałem Was, czy w ramach akcji Zostań w domu, a właściwie to Zostań w garażu, nie chcielibyście nagrać testu swojego używanego jednośladu. W sumie na kanale nie było jeszcze takich testów, więc dlaczego by nie spróbować? Wiosna idzie. Zdziwiłem się, jak mocny był odzew. Dostałem do wyboru właściwie więcej niż jeden film, więc może wyjdzie z tego nawet seria, a pierwszy z tych filmów będziecie oglądać już za chwilę. Przyjemnego oglądania i od razu mówię dla wszystkich motocyklistów już teraz mam niespodziankę. Moi drodzy, w ramach moich akcji z Allegro takiej okazji jeszcze nie było, bo jeszcze nigdy nie prezentowałem na swoim kanale używanego motocykla. A skoro już kliknąłeś na linku z testem, no to mam dla Ciebie odpowiednio dobrane gadżety, jak zawsze w cenach poniżej cen rynkowych. Jak widzicie, siedzę w profesjonalnej kurtce, takiej dwuwarstwowej, która będzie dla Was dostępna oczywiście w Waszym rozmiarze, a oprócz tego w osobnych ofertach mamy również dla Was olej i filtr, oczywiście odpowiednio dobrany do Waszego motocykla. Wszelkie techniczne specyfikacje znajdziecie oczywiście w opisach ofert, a link do nich znajdziecie jak zawsze w opisie do tego filmu. Pamiętajcie, z jednego konta Allegro można kupić tylko po jednym przedmiocie z każdej z tych ofert. Powodzenia!
Hej, Zachar poprosił mnie o opowiedzenie o swoim motocyklu w ramach akcji Stay Home lub Stay Garage. Ale spokojnie, nie będę tylko stał i opowiadał o swoim motocyklu, zobaczycie również kadry z poprzedniego mojego sezonu. Ja jestem Mateusz, a motocykl, o którym Wam opowiem, to Yamaha M T zero siedem dwa tysiące dziewiętnaście. Mamy tutaj do czynienia z silnikiem o pojemności sześćset osiemdziesiąt dziewięć centymetrów sześciennych i mocy siedemdziesięciu pięciu koni mechanicznych. Jeśli mówimy o danych, warto tutaj wspomnieć o wadze, która wynosi sto osiemdziesiąt kilogramów. Jak na taki motocykl jest to naprawdę niezły wynik. Motocykl przez to super się prowadzi, jest naprawdę zwinny, łatwo się manewruje w mieście czy na jakichś ciasnych zakrętach. Yamaha M T zero siedem jest jednym z najlepiej sprzedających się motocykli w swojej klasie, ale także M T zero siedem jest jednym z najlepiej sprzedających się motocykli od Yamahy. Jest to wersja poliftowa. Yamaha nie zdecydowała się na jakieś odważne kroki. Nic dziwnego, bo naprawdę ten motocykl jest całkiem poprawny.
Zmieniła kilka detali. Między innymi jest to ba-, dużo większy bak, teraz jest bardziej taki muskularny, zmieniły się owiewki, zmieniły się przedni błotnik, tylna owiewka zmieniła się, teraz jest bardziej sportowa. Zmieniły się również lampy. Lampa jest zaczerpnięta z modelu, e, M T zero dziewięć, tylnia lampa się zmieniła. Zmieniła się również kanapa w tym motocyklu. Teraz jest troszeczkę większa, inaczej u-, wyprofilowana, przez to pozycja jest wygodniejsza. Na pierwszy rzut oka nie zauważymy tych różnic, to nie jest jakaś kolosalna zmiana, ale jeśli postawimy dwa motocykle obok siebie, przed i po lifcie, zauważymy. I myślę, że najważniejszą zmianą, którą muszę tutaj powiedzieć, była zmiana zawieszenia. Zostało ono utwardzone, przód o sześć procent, tył o jedenaście procent. Jest to o tyle dobra zmiana, że teraz motocykl w ci-, w ciasnych zakrętach naprawdę pokonuje je świetnie, ale także w mieście. To nie jest tak, że motocykl teraz jest nie wiadomo jak twardy. Jeśli wjedziemy na tory tramwajowe w mieście, nie mamy problemu, nie będziemy musieli udawać się na wizytę do kręgarza. Szukałem motocykla drugiego, który będzie w domu. Szukałem motocykla do poruszania się w Warszawie, do omijania korków codziennie. Byłem bardzo zaciekawiony tym motocyklem, słyszałem dużo, y, pozytywnych opinii, każdy wypowiadał się, że to jest naprawdę motocykl, którym komfortowo się jeździ, dynamicznie. No i w sumie tak było. Niestety nie miałem tej przyjemności, żeby przejechać się tym motocyklem wcześniej. Y, Pewnie niektórzy z Was, y, uczyli się takim motocyklem na prawo jazdy lub zdawali też egzamin. Ja robiłem to na X J sześć, no i egzamin również. Także był to mój pierwszy kontakt, nie żałuję, był to dobry wybór i to też, co później się pewnie dowiecie, nie był też jedyny egzemplarz M T zero siedem w, w, w mojej karierze. Ten akurat egzemplarz warty jest około dwudziestu trzech tysięcy złotych, a cena katalogowa waha się w okolicach dwudziestu dziewięciu tysięcy złotych. Ile kilometrów, e, przejechałem na tym motocyklu? Dokładnie, szczerze mówiąc, nie pamiętam. Miałem kilka Yamaha M T. E, poprzednią, którą będziecie widzieć na prze-, przebitkach, byłem, e, na wyjeździe w Rumunii. Zjechałem wtedy część Polski, Słowację, Węgry i dużą część Rumunii. Zrobiłem wtedy w pięć dni około trzy i pół tysiąca kilometrów. Na tym wyjeździe wiele się dowiedziałem o tym motocyklu, bo sprawdziłem go nie tylko w warunkach, e, korzystnych, takich jak mamy teraz piękne słońce, ale także sprawdziłem go również w deszczu i śniegu, <laughs> więc, e, naprawdę to jest, to było ciekawe doświadczenie. Pewnie rodzi Wam się głos, dlaczego sobie to zrobiłem. Niestety tutaj był całkowicie przypadkowo, bo wyjazd planowałem już dawno. E, Miałem to zrobić na drugim moim motocyklu B M W F osiemset G S, który wtedy był w domu. Kilka dni przed wyjazdem motocykl znalazł nowego właściciela i zostałem z M T kiem. Żeby nie zrezygnować z wyjazdu, podjąłem wyzwanie. Nie żałuję, było to naprawdę wyzwanie, ponieważ to nie jest motocykl stworzony do turystyki, co przekonałem się, ponieważ jeśli dołożyłem do niego dwa tylnie kufry, e, i miałem zrobić, e, odcinek autostradowy i przy znacznie większej prędkości, to naprawdę była to walka z wiatrem. Powyżej stu trzydziestu kilometrów na godzinę opory powietrza były bardzo silne. Spalanie, spalanie tego motocykla waha się w okolicach cztery i pół litra. Nawet w mieście da się przy spokojnej jeździe zejść poniżej czterech litrów. Ja u-, najniższy wynik, jaki uzyskałem, to trzy i siedem. To nie był jakiś, yy, wynik, który utrzymywał się dość długo, ale udało mi się taki, tak, taki, taki osiągnąć. Mm, średnio motocykl pali około cztery i siedem litra. Na trasie przy, tak jak wspominałem, obciążeniu, dużym oporach, dużych oporach powietrza uzyskałem wynik siedem i siedem. Przy pojemności czternastu litrów, yy, baku, no było to trochę męczące, nie ukrywam, ponieważ no, dość często musiałem się tankować. M T E C wynagrodzi mi naprawdę wszystko. Duże opory powietrza, całą mękę z podróży, y, duże zużycie paliwa i częste tankowanie. Gdy dojechaliśmy już do celu, byliśmy na trasie transforgarskiej. Gdy miałem pokonywać wszystkie ciasne zakręty, on naprawdę zwinnie się prowadził i sprawiał przyjemność. Był bardzo delikatny, dynamiczny, żwawy. To naprawdę było mega przyjemne. Hamulce, yy, naprawdę są bardzo dobre. Mamy z przodu dwie tarcze, dwa zaciski czterotłoczkowe. Z tyłu mamy jedną tarczę, jed-, jeden zacisk jednotłoczkowy. Ale naprawdę jest to wy-, wystarczające. Dodatkowo mamy system A B S, który działa dość sprawnie, szybko. Yy, nie ukrywam, że też musiałem kilka razy go sprawdzić. Zaufałem mu i było naprawdę bezpiecznie. Koszty utrzymania są bardzo, że tak powiem, niskie. Myślę, że tutaj nie jest to jednostka, która by się jakoś znacznie psuła. Są drobne usterki, która, które eliminowane są, e, bezproblemowo, tanim kosztem, że tak powiem, nawet teraz przy tej akcji Stay Home, e, możemy poświęcić godzinę i zrobić to samemu. E, co sam musiałem zrobić, e, w ostatnim czasie, to uszczelka pod pokrywą, e, pompy wody i w sumie więcej nic takiego nie musiałem robić. Oczywiście, e, eks-, rzeczy eksploatacyjne, tak jak klocki, oleje, e, płyny, to wszystko robi się na bieżąco.
Jazda M T jest bardzo charakterystyczna. Dwucylindrowy silnik zaprojektowany w technologii crossplane zapewnia liniowe oddawanie mocy i płynną pracę z wykrobieniem dwustu siedemdziesięciu stopni. Motocykl dzięki swojej wadze, która wynosi około stu osiemdziesięciu kilogramów i rurowej ramie prowadzi się lekko i dynamicznie. Jak w trasie, jak w mieście. Motocykl na trasach sprawdza się świetnie, ale moim zdaniem tylko takich do dwustu kilometrów. Opór powietrza w tego typu motocyklu jest dość spory. Przyjemna turystyczna jazda jest do tak stu trzydziestu kilometrów na godzinę. A powyżej tej prędkości opór jest na tyle duży, że po pewnym czasie nasze ręce zaczynają się męczyć. W mieście motocykl ten naprawdę jest idealny. Pozwala nie tylko pokonywać codzienne korki, ale także z rana pobudzić się bez kawy. Mocny dół pozwala nam na dynamiczne przyspieszenie ze świateł, sześciobiegowa skrzynia nie zmusza nas do nieustannego wachlowania biegami. Na cyfrowym, ciekłokrystalicznym wyświetlaczu mamy czytelne informacje. Wszelkie potrzebne, takie jak średnie spalanie chwilowe, temperaturę motocykla oraz temperaturę zewnętrzną. Dodatkowo mamy ikonkę Eco, która informuje nas o ekonomicznej jeździe. <laughs> Jest ona przydatna, gdy do stacji mamy kawałek i rośnie obawa, czy starczy nam paliwa. Mój pierwszy motocykl z tego segmentu to S V sześćset pięćdziesiąt. Bardzo dobrze ją wspominam i jest ona również godnym uwagi motocyklem, ale niestety nie dostarczyła mi tylu emocji. S V ze, ze względu na silnik w układzie V bardzo mocno przyspieszała i mocno hamowała. Było to fajne, ale nie tak przyjemne w każdej sytuacji. Dodatkowo poderwanie przodu w S V wiązało się z dużym ryzykiem uszkodzenia silnika ze względu na swoją konstrukcję. W M T nie mamy tego problemu. Pozwolę również zestawić sobie M T zero siedem z B M W F osiemset R, bo tym modelem też zrobiłem sporo kilometrów. Oba motocykle wyposażone są w dwucylindrowe rzędowe jednostki o zbliżonych pojemnościach, są w kategorii Naked, różnią się wagą i wymiarami. B M W jest znacznie dłuższe i cięższe. Prowadzi się pewniej na prostych odcinkach. Za to M T czujemy się na tyle lekko, że mamy chęć wjechać czy wmanewrować się dosłownie wszędzie. Jednośladu od zawsze używałem do poruszania się i dzięki motocyklom dość wcześnie miałem komfort niezależności. Mam na myśli to, że nie musiałem prosić rodziców o zawiezienie, o odebranie lub załatwienie czegoś. Mogłem zrobić to po prostu sam. Na M T można poczuć się bezpiecznie za sprawą hamulców i systemu A B S. Działa on bardzo sprawnie i płynnie. Podczas wyjazdu w Rumunii miałem przypadek wymuszenia, co niestety się zdarza. Mężczyzna wyjeżdżając z posesji zajechał mi drogę, ale dość szybka reakcja i naprawdę dobry układ hamulcowy pozwolił na wyhamowanie i bezpieczny finał. Stanie się motocyklistą to nie tylko fan z jazdy, ale także poczucie przynależności do wyjątkowej grupy, która darzy się ogromną sympatią, szacunkiem i życzliwością. Nieraz na trasie, gdy zauważyłem na poboczu motocykl i nim zdążyłem się zatrzymać, razem ze mną zatrzymywało się kilka innych motocykli, by zaproponować pomoc. To naprawdę coś wyjątkowego. A korzystając z okazji, bo pewnie u Zachara obejrzy to Parę osób i to głównie od samochodów. Pamiętajmy, że motocykle są naprawdę wszędzie i jeżdżą nimi synowie, ojcowie, dziadkowie, żony, córki, lekarze, policjanci, nasi znajomi i przyjaciele. Chciałbym też zachęcić wszystkich, kto chciałby doświadczyć czegoś wyjątkowego, do spróbowania jazdy na motocyklu, do podróżowania motocyklem, bo to całkiem inna jakość zwiedzania. A gwarantuję, że z tej perspektywy zobaczycie i poczujecie więcej. Dla tych, którzy na samą myśl o zamieszaniu związanym ze zrobieniem prawa jazdy na motocykl przechodzą dreszcze, pamiętajcie, że jest wiele motocykli o pojemności sto dwadzieścia pięć na kategorię B, które gabarytowo nie odbiegają dużym motocyklom i mogą dać dużo przyjemności. A jeśli masz jakieś pytania lub czujesz, że mógłbym Ci pomóc, zapraszam Cię na Instagrama lub stronę na Facebooku na myślnik kołach kropka p l.
Zapraszam Cię do subskrypcji mojego kanału i włączenia powiadomień o nowościach natychmiast po publikacji. Co więcej, powiadomię Cię nawet przed publikacją, bo na moim Facebooku i Instagramie zdradzam, co na kanale będzie dopiero za jakiś czas. Linki znajdziesz w opisie.
Czy zdecydowałbym się na M T K raz jeszcze? Bez dwóch zdań. Nie jest to mój pierwszy M T K i myślę, że nie ostatni. Jest bardzo dynamiczny, żwawy, łatwo wstaje na koło, idealnie manewruje się nim w mieście, można ła-, bez problemu omijać korki. Mm, ma bardzo ciekawe brzmienie, ale oczywiście nie na seryjnym wydechu, bo jeśli zm-, zmienimy na jakiegoś Akrapowicza, Arrowa czy cokolwiek innego, yy, bardzo fajnie mruczy, bo to jest dwucylindrowy motocykl, więc jest to bardzo charakterystyczne. Mm, spalanie nie jest jakieś, y, wygórowane. Polecam każdemu, naprawdę.